Sól bardzo mocno odwadnia Twój organizm. Dlaczego tak się dzieje? Aby utrzymać równowagę osmotyczną, organizm dąży do utrzymania stałego stężenia substancji rozpuszczonych, w tym sodu. Nadmiar sodu we krwi oraz przestrzeni międzykomórkowej jest dla nas bardzo niebezpieczny. Organizm natychmiast wysyła zapasy wody z wszelkich dostępnych miejsc, aby wyrównać ten balans. Doprowadza to do znaczącego obniżenia nawodnienia organów oraz gruczołów, co niesie za sobą poważne konsekwencje. Przy systematycznym odwodnieniu organów następuje ich zatrucie. Jest to związane z nagromadzeniem się produktów przemiany materii. Dlatego Twój organizm wymusza na tobie spożycie dużej ilości płynów poprzez wzmożone pragnienie, zaraz po spożyciu dużej ilości soli. Następnie nerki przefiltrują krew, wydobędą z niej jak największą ilość sodu, a następnie pozbędą się go z organizmu. I podkreślę, bo to bardzo ważne, nieważne jaką masz teraz sól na myśli, bo każda działa dokładnie w taki sam sposób. Aby uniknąć ryzyka uszkodzenia organizmu, staraj się nie przesalać swojego jedzenia. Ogranicz słone przekąski i co najważniejsze, nie dodawaj soli do wody w celach zdrowotnych. Jest to niestety bardzo nierozsądna praktyka. Wszelkie sole mineralne organizm pozyskuje z jedzenia i dodawanie soli absolutnie nie jest mu do niczego potrzebne, a robi tylko problem.